Witam bardzo serdecznie z tej strony Skuller, a w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że, że trochę poogarniemy w tej wiosce. No bo ostatnie moje wyprawy, no, no nie były zbyt wypałem. Tak, akurat nagrałem akurat odcinek, tylko że stwierdziłem, że nie, że nie pokażę wam, bo to, bo byście byście uznali, że to tylko strata czasu i faktycznie była. No bo jakby nie było, no nałaziłem się też właśnie po tym netherze i nic ciekawego nie znalazłem. Jak i właśnie zarówno właśnie też, yy, właśnie też połaziłem w tej W F T. No i też nic ciekawego nie znalazłem. No i trochę mi się jeszcze... No i zdechłem. No i wszystkie te łupy, które zgarnąłem z netheru, no niestety straciłem. Ale aż tak strat nie miałem, więc aż tak... Więc aż tak się nie załamałem, bo, bo i tak dużych strat nie miałem. Jeszcze przed odcinkiem, swoją drogą, to trafiłem na, na kapitana. Na kapitana najazdu. I wiecie co? Akurat zgarnąłem złowieszczą butelkę i od razu na, na bad moment na piątym levelu. Więc jak chcecie, to ja mogę odpalić rajda, ale <laughs> nie, no stwierdziłem, że będę musiał się przygotować. I akurat uznałem, że zrobię akurat ten sam patent, który wykorzystałem właśnie w Edkowicach. Czyli właśnie zrobić farmę żelaza. I akurat tutaj już wyjątkowo szykuję. Ja już, ja już pobudowałem. I, i właśnie tak mniej więcej póki co wygląda. Ale ja już mniej więcej już przygotowałem i wiem, jak to powinien zrobić. Więc chyba nie będzie aż tak źle, mi się wydaje. Jeszcze potrzebuję jeszcze tak czy siak jeszcze trochę tego żelaza, bo też trochę yy, no straciłem właśnie ten, bo właśnie zrobiłem właśnie set żelazny, no nie cały, ale też ze złotą klatą, którą właśnie ostatnio zdobyłem. No i też poszło niestety z dymem, co niestety, a, ale właśnie zapomniałem, że właśnie, że właśnie, że właśnie w tym czasie to oczywiście wybudowałem swój dom w końcu, no i widać, że fajnie wygląda. I musiałem trochę poogarniać to i owo. Czekaj. Myślałem, że to właśnie ten, ten, ten tutaj e, bezrobotny jest, ale dobra, no to zobaczymy. Więc to jeszcze uznałem, że pójdziemy właśnie jeszcze do jaskini, poszukując żelaza. No, bo jednak jakby nie było, no trochę tego potrzebuję. Tak czy siak, żeby w końcu zrobić z tego farmę, bo potrzebuję leje, No i potrzebuję aż cztery, więc no całkiem sporo muszę mieć. Może najwyżej następnym razem to właśnie zawołam rajda. Ale nie, nie, nie w tym odcinku. Jeszcze nie. Na pewno jeszcze, jeszcze nie w tym odcinku. Najwyżej w tym następnym, jak, jak lepiej się przygotuję i tak dalej. No te ostatnie moje wyprawy, no można było zauważyć, że były takim niewypałem, takim lekkim. No ale nie oznacza, że nie mam aż tak dobrych w sumie rzeczy, ale no nie jest, no nie jest wybitne, ale dobra, no to jeszcze zobaczymy jak to, jak to będzie wyglądało. No i w sumie, że nie wiem, zrobię może chociaż, nie wiem, nie wiem, coś skórzanego, czy coś, nie wiem. No jakby nie było, jednak <laughs> może być zimniej. Nie dlatego ubieram kurtkę i czapkę. A tak to przynajmniej przy jakiś dodatkowy armor może mi się przydać. Mam jeszcze jakieś pochodnie, bo... Czy mi też właśnie runęło właśnie z tym. Chyba wiem, gdzie można zacząć. A nie, czekaj. A, trochę tam, dobra. Chyba wiem, gdzie ja mogę pójść. A nie, czekaj, czy, gdzie lat, ja lecę w ogóle? Ja nie wiem, ale w jedną i drugą stronę latam. No, no, czy, czy wiem jak to wygląda. Cyk, dobra. No trochę już mam już do, tego, do tej fabryki, ale właśnie tak czy siak jeszcze potrzebuję no żelaza właśnie na te leje, które są mi potrzebne właśnie, żeby właśnie te wszystkie, żeby te wszystkie żelaza poszły prosto do skrzynki i właśnie to chcę zrobić. No i może być trochę niebezpiecznie, z czego co mi się wydaje. I tu jest ta jaskinia właśnie. Tu jest ta jaskinia. I tak jak powiedziałem, tak zrobię. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej. Okej, miedź, ale nie, nie, no miedzi nie potrzebuję jak na razie. Co tam jest? Nie wiem, co tam jest. O, jest żelazo! Super! O to mi chodziło. Aha. Tylko jedna sztuka! Naprawdę. Myślałem, że dostanę więcej, a to nie. A jest, dobra. Kolejne są. Dobra, nic nie mówiłem. Dobra, tego bym, żeby jeszcze nie spadł. Bo wtedy dopiero będzie tragedia. Oj, już mi pękł kilof. Dlatego zrobiłem sobie od razu nowy. Nie widzę póki co szkieleta, który by mnie zrzucił. I dlatego chcę wykopać jak najszybciej tego żelaza i wraca... A nie, dobra, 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 super.
A jeszcze więcej węgla, no dobra, no już pokopię sobie tego. Dobra, no c... Dobra, dawaj mi więcej tego. O, super. No i mam więcej pochodni, elegancko, o to mi chodziło. Tylko muszę być właśnie ostrożny, bo nie wiadomo, co mnie tutaj czeka. Muszę być tak czy siak ostrożny. Ja już dlatego już wolę na wypadek zrobić sobie schody. Ło! Dobra. <laughs> Jeszcze chwila i bym zleciał. Dobra. Mam bezpiecznie schody. A, chciałeś mi dać plecy, co? Nie ze mną te numery. Oj, no i proszę bardzo. O to mi, po to właśnie idę. Po to właśnie idę. Po żelazo. Tylko po dwie? Po dwie sztuki tylko? Ej, no myślałem, że więcej. Kurczę. No to będzie trudniej chyba zdobyć. Dobra. To zobaczymy, co tutaj jeszcze mamy. O Jezu, tu lawa, dobra. Dobra, cyk. No niech spłynie. Dobra, węgiel, węgiel, węgiel. Chyba że od, skopałbym od razu. Chociaż dobra, zobaczymy. Więcej żelaza, super. O to mi chodzi. O to mi chodziło. Dobra, super. Dobra, skopię jeszcze tylko węgla, bo, bo ja wiem, że pewnie może mi nie wystarczyć. What? Czekaj, ile mam już tego żelaza? Okej, dziewięć. Eee, chyba jak dobrze kojarzę, czekaj. A siedem chyba sztuk żelaza na jeden lej. No to będę musiał trochę nazbierać. A tak to już wtedy, po tym, to już będę miał żelazo już pod statkiem. Już nie muszę aż się martwić. Więc powiem wam naprawdę świetnie, no o to mi właśnie... O to właśnie mi chodzi przez cały czas. Tu może pójść. No zobaczymy co tam... Tylko żeby szkielet nie... nie zrzucał. Byłoby świetnie, gdyby mi nie zrzucał jakiś szkielet. Cyk. A mogę przejść tędy w sumie. To już bez różnicy, ty. No i tak nic nie ma, super. Oj, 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 dobra, ja, ja już bym się prawie naraził, nie? Ała! No skąd? Skąd taki cwany?
Nie no, tu miedź kolejne. Nie no, więcej miedzi niż żelazo. Po co? Po co mi, po co mi miedź, no? Komu potrzebne?
A komu to potrzebne?
O jest! O, super. Tylko czemu po jednej sztuce, ty? Nie rozumiem. Jeszcze najgorzej, że ty nic nie widzę, bo... No bo tak zasłania mnie właśnie na tym ekranie światło. No chodź tu, no, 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 chodź tu o górze, no. To pięknie rzecz wykonał. To kamikadze, no, pięknie rzecz to wykonał. O, więcej żelaza, super. Nie no. Boże, ale bieda. A nie, dobra, jest, dobra. Spoko. Spoko, spoko, spoko. Idziemy dalej. Kurczę, ile tych... Ile tych rzeczy. Ale dobra, ważne, że... O Boże, czemu... Czemu ta... Aha, to jeszcze lapis dla żuli, dobra. Kurczę, ile tych... Różnych tych, kurczę. Ile razy powiem kurczę, to nawet sam nie wiem. piętnaście, czy tyle mi starczy? Wątpię. Czy ja chcę jeszcze niżej zejść? Ja na razie wracam z, z żelazem, a to później zobaczymy. No bo chcę póki co wracać. Wolę uważać na siebie. To jest tak ciemno, ty, że ja nie widzę, czy coś tam jest. Może okazać, że, że tu jest jeszcze jakieś tam żelazo jeszcze. Tam u góry. A mi tak światło wali na ekranie, że ja nie widzę. No gdyby mi to mi nie spadło na łeb, to byłoby świetnie. No a jeszcze patrzcie, jaki parkour robię, nie no? A widzisz, o tym mówiłem. Mogę nie zauważyć, że coś z góry może być. Okej. Koks, nice. Super. Skibidi, skibidi toilet, skibidi, co? <laughs> Nie no, kto jeszcze mówi skibidi, czy coś tam? Okej, skibidi sigmy. Lecimy. Wiem, jak to brzmi. Okej, skibidi bidi, skibidi zobi, skibidi... <laughs> Co jest? Skibidi żelazo. Okej, czy mi tyle żelaza starczy? <laughs> Nie wiem. No ale to zobaczymy. Nie! Skibidi kiper? Skibidi... <laughs> Co, co jest? Ty, aż tyle so... E, nie, no chyba już starczy chyba, nie? Okej, dobra, to ja już y, stawiam skrzynki. Skibidi skrzynka. <laughs> Nie no dobra, ja już... Nie, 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 nie wiem, co mi się dzieje. Nie wiem, z jaką energią musiałem wstawać normalnie y, z rana, żeby... <laughs> żeby mówić takie rzeczy dziwne. Cyk, cyk. Co? Aha. Nie no, to nie tak miało być. O właśnie. A właśnie, sprawa jeszcze do Andrzeja. Czekaj, aha, bo chyba jak dobrze pamiętam, też skrzynki były potrzebne do tych lejków, nie?
O i jest super, elegancko. Cyk, cyk, cyk. Dobra, elegancko. A czy jeden wieśniak mi wystarczy? Nie, chyba potrzebuję chyba ewentualnie dwóch wieśniaków. A to nie wiem, zobaczymy. A jeszcze muszę sprowadzić jeszcze zombiaka do łódki. Bo tak to, to nic nie wyjdzie. Oj. Trochę już pęka. Oj! Nie to <laughs> chciałem zrobić. Żelazkiem chciałem cię naprawić, a ty już nie klepiesz, no. O, pięknie. No Andrzej aż się prosi, żeby nabrali go. Wprowadził normalnie do, do tej fabryki żelaza, nie? O kurcze. Jak już, przecież ja już rzucam jajkiem, a to... A to mi się respi normalnie jak kurczak. A i w ogóle tutaj jeszcze nie zrobiłem sobie tego. No bo chciałem jeszcze dobrze jeszcze przemyśleć, co ja mam tam jeszcze tam zrobić. A nie, dobra, mam wszystko, dobra. Super. O, coś tyś zrobił, chłopie. Z tą lawą tu nie ma żadnego problemu, bo akurat mam blisko. Więc akurat nie ma aż takiej biedy. Dobra, ee, no jeszcze łódkę chcę zrobić i... Czekaj, co? Aha, dobra, jeszcze smycz chciałem wziąć ze sobą. No i sprowadzę sobie jednego Andrzeja. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Akurat zapadnie noc, to ja nie wiem, czy już sprowadzę od razu zombiaka. Czekaj, gdzie był Andrzej? A ja nie wiem, czy już u góry będzie. Albo dobra, jeszcze się wstrzymam z tym. <laughs> Z tym kurczakiem, Boże. Póki co może się jeszcze z tym wstrzymam. Bo nie wiem, czy mi w ogóle mi utłuką, nie? A jak wolę, żebym był bezpieczny i w ogóle. Nie no, spokojnie, będziesz miał ewidentnie przyjemność robienia <laughs> normalnie coś przyjemnego. O! Pięknie z tą łódką, co ja mogę robić, nie?
Five minutes later.
I... O, wypuść mnie! No, czekaj ty, no. Ej, nie ty, ty, ty! No co no co za kurde? No ty szujo jeden, ty! Co wy plucie, ty? Wy lamy. Wepa! No. Cyk. Oj, pięknie, no. No ja jeszcze zgarnę, czekaj, tę tabliczkę porobię.
O Jezu! No nie, no, no nie, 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 ty. Pysk. Dobrze. Dobra, super. No i mamy to. No i wystarczy już tylko jeszcze lawę. No i... Mm, no i już tego zombiaka jakoś prowadzić tutaj. I cyk, dobra, starczyło. I cyk. I pięknie. No i porobiłem sobie naprawdę mnóstwo tego. Że patrzcie, ile tego byłem w stanie nazbierać tych trzcin cukrowych. No mnóstwo normalnie trzcin cukrowych narobić. Ja cię, dwie i pół staka chyba byłem w stanie narobić. Ja cię. A zrobiłem potem jeszcze automatyczną farmę trzcin cukrowych, jaki miałem właśnie w tamtej serii, więc dużo tych farm byliśmy w stanie narobić jeszcze.
A few moments later.
O, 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 jest! Chodź, chodź. O! Pięknie. Orzesz ty. Aż. A, giń. Co za menda. Nie. Cię muszę jeszcze jednego w sumie wsadzić.
Five minutes later.
Nie no, kurczę. Nie no. <laughs> Nie no, chodź tutaj, kurde! Wracaj tam, wracaj! Wracaj tu! No wracasz już ty, parówo! No właśnie, wracaj tam! No i pięknie, no, teraz to tak.
A few moments later.
Oj, pięknie. Okej, cyk, zobaczymy, czy to razem. Nie, jak już zacząłem z trzech, to powinno chyba już powinno wszystko pięknie, co nie? O, jest, super! Dobra, czyli farma działa, super.
Jest! Mamy pierwsze już tu żelaza z tej farmy. No widzisz. Jest, w końcu mi się udało już to zrobić. O Boże. Trochę mi zeszło roboty. Więc już później muszę się już tak martwić z tym żelazem. Super. Jednak to jest piękne. Będę tu co chwilę wpadał. Oj, pięknie. Dobrze, pięknie. Dobra, niech się robi. A my w tym czasem, co jeszcze możemy porobić? E, już długo się nagrywa, już godzinę, więc e, nie chcę was już zanudzać. Bez sensu. O, trochę, trochę przygód było i no i już w końcu zrobiłem, więc... Więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z tego odcinka. A jak nie, no to już... E, nie no, postaram się najwyżej następnym razem coś innego wykombinować. Ale mam przynajmniej, przynajmniej za to już zbyszki, które oczywiście... Które sam jeszcze stworzę i po prostu będą bronić mojego domu. A więc dobra, już w tym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że mi się taki odcinek spodobał. Eee, jeśli nie, no to dobra, no postaram się następnym razem coś, coś innego, ciekawego kombinować. No, mam nadzieję, że będzie rajd na wyżej, więc myślę, że będzie ciekawie. A tymczasem to ja już kończę. Także widzimy się już niedługo. Do usłyszenia, na razie, cześć, siema.